Cześć! To, co chcę Wam dzisiaj pokazać, to kamizelka taktyczna SWAT duńskiej firmy Action Sport Games. Kamizelka wykonana została z wytrzymałego nylonu. Zapinana jest z przodu na metalowy zamek, zabezpieczony dodatkowo dwoma taśmami z rzepem. Regulacja jest możliwa zarówno na długość, panelami rzep znajdującymi się na ramieniu, jak i na szerokość dzięki znajdującej się z boku lince. Na dolnej krawędzi znajdują się taśmy służące do zamocowania kamizelki do pasa nośnego. Na kamizelce przyczepiono ergonomicznie osiem ładownic i kieszeni zapinanych na rzep i zatrzask. siedem z przodu i jedną większą z tyłu. Mogą one pomieścić magazynki do broni długiej systemu M cztery, M szesnaście, do Kałasznikowa, strzelby gładkolufowej czy pistoletu, a także inne akcesoria. U góry umieszczono kółko służące do przytroczenia dodatkowego ekwipunku, na przykład naszego Leathermana Mud. Na ramieniu znajduje się pięć szlufek, do których można włożyć na przykład lightsticki. Dodatkowo po lewej stronie umieszczono kaburę na pistolet. Na plecach przyszyto też spory pas tak zwanego rzepa, służący do przyczepienia plakietki na przykład z nazwą formacji. Kamizelka dostępna jest w kolorze oliwkowym oraz czarnym.